Cześć, jestem Ola i dzisiaj nagrywam na dworze z moim psem. Znów wychodzę z moim psem na spacer. Chodź! No dobra. Dzisiaj sobie zrobimy filmik na spontanie. Ponieważ nie wiem, o czym nagrać. Piszcie w komentarzach, o czym chcecie, żebyśmy rozmawiali. I w ogóle. Um, akurat telefonem nagrywam. Zaraz mi o, kropelka tutaj. O, dobra, teraz powinno być lepiej. Telefonem nagrywam, tak? I pada deszcz całkiem. No nie aż tak, ale kropi pada. Zimno całkiem. Eee, no i zaraz mi telefon się troszkę zmoczy. Ale jest spoko! Nagrywamy, jest git. E, mam nadzieję, że dobrze mnie <clears throat> słyszycie, bo jestem koło ulicy. Tak, powinniście słyszeć te samochody. Tak. E, nagrywamy sobie, jak Żelek nagry nagrała e, filmik w lesie, czy coś takiego w lesie, tak? To my nagry nagramy na polance. Jedziemy drogą polankową, <laughs> tak. E, jak widzicie, polanka, pole, <laughs> polanka, jak to można powiedzieć? Ui. No. E, idziemy z moim pieskiem. Tak, e, na spacerek. No ale na serio, piszcie te pytania. E, naprawdę my będziemy odpisywać, czytać. Naprawdę. Nawet czasami nie będziemy odpisywać, tylko z jakiegoś pytania nagramy filmik. To więc piszcie, ile chcecie. Piszcie naprawdę. Naprawdę piszcie. No dobra. Em, przejdźmy może do tematu, którego nie mam. E, idziemy sobie drogą, tak. Już deszcz przestaje. Przepraszam, że tak ruszam, ale dziwnie chodzę. E, no, no. Idziemy sobie drogą. Hop, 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 hop. Idziemy tak sobie drogą. Deszcz przestaje Padać. I jest git. Zimno nadal jest. Nie wiem, czemu zimno jest. <laughs> Dzisiaj wyjeżdżam o szesnastej trzydzieści. Jeszcze spróbuję jakiś filmik nagrać. Naprawdę. Mm, zro- zrobię chyba vloga na tym wyjeździe z harcerzami, bo wyjeżdżam z harcerzami. Mm, nagram, jak gdzieś wyjdziemy. Na przykład nad morze albo gdzieś. E, nie będę nic mówić. Będzie muzyka do tego. No i co? Ehm, no. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Jeszcze nagramy vloga, tak? Vloga nagramy z Żelkiem, bo my razem wyjeżdżamy na narty w góry. Ehm, chyba, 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 chyba nie do Bukowiny Tatrzańskiej, tylko do, do... Już zapomniałam, jak ta góra się nazywa. Napiszę w opisie, e, gdzie. E, powiem wam, że będziemy wyjeżdżać po feriach. Jeden dzień przed feriami. Tak? Nie będzie nas w szkole. Um, ale tak. Jedziemy na dwa tygodnie, tak? Ta, tak, na dwa tygodnie jedziemy. E, a, do Zakopanego jedziemy, do Zakopanego. No, idziemy do Zakopanego. Rok temu, kiedy jeszcze nie mieliśmy YouTube'a, <clears throat> byliśmy w Bukowinie Tatrzańskiej, było też fajnie, całkiem fajnie. Tam były fajne termy, fajne. Były, e, była e, taki basen na, e, na jakby na wszystkim, znaczy nie było osłony, nie było dachu ani nic. E, był koło na śnieg i normalnie nie? Basen, śnieg. Ciepła woda, śnieg. Ale fajnie było. Spoko, łatwo było się przeziębić, ale spoko. Tutaj gałąź spadła i mój pies jest e, z drzewa. Jakiego? A tutaj z tego. Uuu. Widzicie? Tam daleko.
Ale spoko. Idziemy dalej. Zamarznie mi zaraz ręka. Dobra. Mm. Mm, co jeszcze mogę powiedzieć? Że mm, tak, jedziemy. Też w opisie będzie, bo nie pamiętam aż tak jaka to data, ale jak macie ferie szkolne lub jesteście w pracy, to i tak wam napiszę, bo może wy też będziecie w Zakopanem akurat w tym dniu, będziemy mogli się chyba raczej spotkać. No. E, co jeszcze można zrobić? E, będą tam różne zabawy. E, będą jeszcze, e, no jakby jedziemy z klasą. Coś takiego. Z Żelkiem jedziemy. Mm, no. I chyba będziemy razem w pokoju, ale nie jestem pewna. Em, jak będziemy razem w pokoju, będziemy więcej vlogów i w tych sprawych odcinków nagrywać. Będziemy nagrywać telefonem, kamerą, aparatem, wszystkim beznadziejnym. Tak. Kamerę też weźmiemy. Różnych e, takich droższych rzeczy nie możemy wziąć, bo łatwo tam zagubić. A my tego z Żelkiem nie chcemy. Bo jak będziemy nagrywać z telefonu? No. I co jeszcze można powiedzieć? Ja będę szła do domu. Jak wy jesteście na spacerku, to pewnie czujecie tę zimność, tą zimność. To idźcie też do domu ze mną. No i cześć, nie? Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i cześć!